Em jak maszyna, to wszystkim szczęście O jak oktany, których się trzeba więcej ty jak turbina Ciszcząca w samet seca Oni przy moje w wnętrze Moje górcie zgradzę jak cylindry Znowu wątruchady wypał I y gr jak Yoshimura wywołując za sał Kaj jak kooperat ja człowieka z motocykler Elmiczyny parek, który nacisnę zanim zniknę Teraz rozprawne ruchy, wszedł na maksa, musimy lutterkami Nie od dwa auta, ja pomiędzy liniami o, tam jest moje miejsce, redukcja za tymi hamper Kolano się jeszcze to uzależnia bardziej mi seks czy narkotyki. Przed motocyklem bracie Ja mam nerwowe tyki, gdy się tej klasie muszęć większej sety automatysty się, Auto, się uśmiecham, wyglądam jak krety by jeździć, jeszcze po to by żyć. Nie oddam tego za nic Ja nie chcę zmieniać nic To moje życie I mój świadomy wybór Nie oddam mojej pasji Za parę nędznych wygód Tak, czy je jeździć Jeszcze po to żyć Nie oddam tego za nic Ja nie chcę zmieniać nic To moje życie I mój świadomy wybór Nie oddam mojej pasji Za parę nędznych wygód Tak, odwiedzę ludzi Słyszę, że mam na stranę w głowie Żyję jeszcze jak idiota I śmierci się nie boję Często i bez powodu Łapie mnie smutna garstka Odkręcam pełną pizdę I zaczyna się jazda na w cieniu mię czy ciężkości nisko, więc nagle się wyłaniam I w osobówki pojawiam się i znikam Na drodze niczym ninja, robię za wojownika Mówisz do organów, ja w pełni się z zgodzę Trzez i po półgodzach poodzę Mój odcinek specjalny, lub czanki kościoła, tutaj piję rekordy, w to my szaleje, czuję pracę silnika Lecz wiem, może być lepiej, dlatego złam redukcja Manetka do oporu, Mam powoli wracam, zaraz będę w domu Żyję, wyjeździć, jeżdżę po to, by żyć Nie oddam tego za nic, ja nie chcę zmieniać nic To moje życie i mój świadomy wybór Nie oddam mojej pasji za parę nędznych wygód Tak, żyję, wyjeździć, jeżdżę po to, by żyć Nie oddam tego za nic, ja nie chcę zmiać nic To moje życie i mój świadomy wybór Nie oddam mojej pasji za parę nędznych wygód nie jeździ szybciej niż twój potrafi latać Widocnie mój zapierdala na dragach Tak Zakładam kask i świat staje się piękny, kocham ten stan i jestem zdrowo pierdolnięty na punkcie rapu Prędkości motocykli Oddany imby wreszcie Zaczynam brat kolejnych wieści Kto jest choroba, z której się nie wyleczy nigdy Pozdrawiam w górę Jesteśmy bratni wszyscy życie to wyścig Ja się nie pod to, by wygrywać Urodziłem się gordo o by chce cię to Niczym Pandura braki w Mym pojęciem o Polskim Wiesz, no i czymś takim Choć im to jest potrzebne Wystarczy się podbierać Nie będę nigdy szmatą Nie dam się po nie wierać Ja mam swoje zasady Oglądy, przekonania Nie mówisz mi baranie Że śnieg jest ciepły, nara Lub zawsze to, to Nie oddaj tego za nic Zapamiętaj te słowa Swoim życiu nie ma granic wystarczy tylko chęci Zacięcie marzenia A ogarnijcie siła I zawsze wszystko zmieniać Rozwijają swój talent Chodzi są przeciwni Wszędzie się czai zazdrość Też ty Nie oddam tego za nic, ja nie chcę zmieniać nic To moje życie i mój świadomy wybór Nie oddam mojej pasji za parę nędznych wygód Żyję, jeźdzę, jeżdżę po to, by żyć Nie oddam tego za nic, ja nie chcę zmieniać nic To moje życie i mój świadomy wybór Nie oddam mojej pasji za parę nędznych wygód Tak